Baczność! Poczet sztandarowy wprowadzić. Pani dyrektor, zgłaszam społeczność uczniowską Publicznej Szkoły Podstawowej imieniem Świętej Kingi w Łąkcie Dolnej gotową do uroczystej akademii z okazji Dnia Edukacji Narodowej.
Miło mi, po... Miło mi powitać Państwa w murach tej szkoły z okazji jednego z ważniejszych świąt szkolnych, Dnia Edukacji Narodowej. Dla społeczności naszej szkoły to dzień szczególny, dzień budowania tradycji. Zanim uczniowie tej szkoły skierują do Was z serca płynące słowa w podzięce za Wasze serce, zaniesione słowo mozolne, słowo, słowo codzienne, pragnę złożyć całemu gronu pedagogicznemu, wychowawcom życzenia zdrowia i wytrwania w tym zawodzie, wdzięczności wychowanków i sukcesów w pracy. A płynący czas wypełnicie najpiękniejszymi chwilami.
Życzę, by zawsze przyświecał Państwu najważniejszy dla każdego nauczyciela cel – mądre i owocne życie każdego ucznia. Z najlepszymi życzeniami dziękuję za Wasz codzienny wysiłek słowami poety. Ten, co kształci serca i umysły, umysły młode, ten, co ścieżki życia pokoleń toruje, tylko z kwiatu wdzięczności może mieć nagrodę. Dziękuję. A teraz zapraszam pana wójta o wystąpienie.
Pani dyrektor, drodzy nauczyciele, szczególnie cieszę się, że obecni są wśród nas nauczyciele, którzy poszli już na emeryturę. Tak jak pani dyrektor powiedziała, to państwo przekazywaliście te wartości zarówno dydaktyczne, jak i wychowawcze wcześniejszym pokoleniom i pamiętając o waszym trudzie, chcemy się przynajmniej raz w roku z wami spotkać podczas obchodów Święta Edukacji Narodowej. Cieszę się, że są wśród nas nauczyciele, którzy w tej chwili wykonują tą ciężką pracę związaną z dydaktyką, ale równocześnie i z wychowaniem. W tak ważnym dniu dla nas, dla samorządu gminnego, dla rodziców, pragnę Wam złożyć najlepsze życzenia zdrowia, wszelkiej pomyślności i sukcesów w tej pracy dydaktyczno-wychowawczej. Praca nauczyciela to nie tylko praca za chleb, za pieniądze, ale to specjalna misja. Myślę, że warunki lokalowe, w jakich przyszło nam pracować w tej chwili w szkołach na terenie gminy, są nie najgorsze. Powiedziałbym nawet, że są dobre. Również stopniowo poprawiają się warunki płacowe, ale chcę powiedzieć tak, że poprzez wasze zaangażowanie, które jest tą misją i powołaniem, ta praca przynosi znakomite efekty. Wyniki osiągane przez naszą młodzież, które potwierdzone są testami kompetencji, od kilku lat są wynikami ponad średnią powiatową, a częstokroć wyższą jak w Małopolsce. Za to Wam chcę również serdecznie podziękować.
Dzień Edukacji Narodowej jest okazją do wręczenia nagród i wyróżnień. No, wypadałoby prawie wszystkim nauczycielom takie wyróżnienia wręczyć i zgratyfikować za waszą pracę. Natomiast myślę także, te warunki, które są określone w regulaminie nagradzania, no nie pozwalają finansowo przynajmniej na przekazanie tych nagród dla wszystkich nauczycieli. Ale niemniej jednak w imieniu własnym chciałem dzisiaj nagrodzić tych nauczycieli, którzy zgodnie z regulaminem zostali zaproponowani do takiej nagrody. Chcę powiedzieć, że wniosek w sprawie jednego z dyrektorów szkół został skierowany do małopolskiego kuratora oświaty o nagrodę kuratora, to jest pan dyrektor Andrzej Kącki. Natomiast zgodnie z regulaminem tak starałem się podzielić te nagrody, aby każda jednostka w zależności od liczby szkół była, każdy z tej jednostki był wynagrodzony nauczyciel. Dlatego bardzo proszę panią sekretarz o podejście tutaj. Chciałbym wręczyć nagrody wójta dla nauczycieli w tym roku. Podejście proszę panią magister Marię Kącką, nauczyciela Publicznej Szkoły Podstawowej imieniem Edwarda Dębowskiego w Kierlikówce. Nagrodę wójta za pracę, za doskonałe warunki, które pani tworzy dla najmłodszych. No i życzę dużo zdrowia, wielu sukcesów, wszystkiego co najlepszego. Następna nagroda dla pani magister Anny Dziedzic, nauczyciela zespołu szkół w Leszczynie. Pani Aniu, bardzo się cieszę, gratuluję, życzę wszystkiego co najlepsze, wielu dalszych sukcesów w pracy w szkole. Następna nagroda dla pani magister Barbary Szumańskiej. Jest to nagroda, która jest przyznawana tutaj w Łąkcie Dolnej, ale myślę, że na tą nagrodę składa się całokształt pracy, jaką pani Basia wykonywała w poprzednich placówkach. Nie było możliwości, aby ją nagrodzić przez wójta, jak gdy była nauczycielem w stowarzyszeniu w Rdzawie. Za tą dotychczasową pracę, za ten wkład, zaangażowanie, najlepsze gratulacje i nagroda.
Kolejna nagroda dla pani magister Danuty Kupiec, nauczyciela Zespołu Placówek Oświatowych w Trzcianie. Kolejna nagroda dla pani magister Renaty Paluch, wicedyrektora Zespołu Placówek Oświatowych w Trzcianie. Pani dyrektor, gratuluję, życzę sukcesów dalej. Jak to miło. Proszę Państwa, kolejna nagroda dla pani magister inżynier Anny Kępa, dyrektora Szkoły Podstawowej w Kamiennej. Długo trzeba było czekać, gratuluję Marii. Mam nadzieję, że wszystko będzie w porządku. Proszę bardzo. I kolejna nagroda, ostatnia, dla dyrektora Zespołu Szkół imieniem generała Andersa w Węgrzynie, pani magister Marii Dyrdoł. Gratuluję pani dyrektor. Życzę dalszych sukcesów. Proszę Państwa, jak powiedziałem, tych nagród należałoby się na pewno o wiele więcej, ale sądzę, że również dyrektorzy pomyśleli o swoich nauczycielach i tego typu nagrody zostały już wręczone. Korzystając z tego, że jestem przy głosie, chciałem jeszcze skierować szczególne życzenia dla emerytów. Jeszcze raz podziękować za tą pracę, którą wykonywaliście jeszcze przede mną, zanim ja byłem wójtem, a większość z Was, je, większość z Was współpracowało już w tym czasie, kiedy pełniłem obowiązki wójta. Dlatego chciałem szczególnie dzisiaj wyróżnić i wręczyć kwiaty w imieniu własnym samorządu gminnego na ręce długoletniego nauczyciela, właściwie nauczycielki i dyrektora tejże placówki. Cieszę się bardzo, że pani Stasia jest z nami. Pani Stasia Gąsiorek, wszystkiego co najlepsze dla wszystkich emerytów na ręce pani Stanisławy.
A teraz głos oddaję dzieciom, a wszystkich zapraszam do wysłuchania części artystycznej.
Pragniemy wszystkich serdecznie powitać, którzy na spotkanie chcieli dziś zawitać.
A więc zanućmy hymn wesoły nauczycielom każdej szkoły.